Marek Pietrzyk, Koalicja Obywatelska.
Panie marszałku, co to było jakieś jest? Pana wypowiedzi. Co to ma znaczyć? Pana wypowiedzi. Panie marszałku, to taka reakcja, no chwileczkę, no przecież tutaj jakaś groźba była.
Ale panie pośle, myślę, że niech pan przyjmie taką zasadę, że komentuje pan tylko sprawy poważne. Lepiej będzie pan spał.
Poważnie.
Oczywiście. Nie, absolutnie. Ja tego nie mówię, tylko mam taką zasadę. Spraw niepoważnych nie ma co powagi swojej angażować. No dobrze, już czy pan poseł chce być jeszcze trochę błyskotliwy? Panie pośle Kaleta, panie pośle, chce pan jeszcze coś powiedzieć, panie pośle? Czyli poskarżył pan się na kolegę, tak? Będzie dobrze? Chusteczkę dać panu? Proszę pana. No dobrze. Ale panowie, chcecie pokrzyczeć, chcecie się popisać. Mam dla was złą informację. Tego nie widać w telewizji. Nie macie już w tej chwili motywacji, nie ma sensu. Chcecie coś powiedzieć, chcesz powiedzieć, przyznamy się, szanujemy. Zapraszam cię. Proszę bardzo. Będą ludzie widzieli, będziesz się chwalił w swoim miejscu. Panowie, proszę pana, nie będziemy tak pracowali. Wyproszę pana z obrad, naprawdę. Ja jestem grzeczny, ja nie mówię do pana do rzeczy. Nie, naprawdę nauczcie się nowego systemu pracy w Sejmie. Jesteśmy do was uśmiechnięci, jesteśmy tolerancyjni, nie musicie nas wyzywać, nie musicie nas obrażać. Nie dacie rady, naprawdę. Bardzo proszę, panie pośle.